Cześć kochani, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie w The Sims Średniowiecze. Kochani moi, dzisiaj kończymy, tak jest, dzisiaj zakończymy tę wojnę między konsorcjum a piratami. Mam nadzieję, że wszystko się nam uda i że będą z tego jakieś korzyści. Oczywiście Drakon ma nadzieję, że będziemy mieli z tego jeszcze jakieś korzyści, czyli ten rynek, nie? No czekamy na ten rynek. Mam nadzieję, że to w ogóle jest ta misja, ale wydaje mi się, że tak. Koniec wojny, ukaż piratów. Piraci są zdesperowani i nie wytrzymają dalszych ataków konsorcjum. Ta wojna musi się skończyć, jednak jej ostateczny wynik nie został całkiem ustalony. Lord Gildii i admirał proszą miasto Ciemnogród o pomoc w permanentnym zakończeniu konfliktu, wykonując ostateczny, potężny cios w piratów. I dzisiaj, kochani, zagramy sobie Drakonią. Tak, bo bardzo dawno, nie? Długo, długo nie graliśmy, no, Drakonią, naszym magiem tutaj, Ciemnogrodu. Bo tak podpatrzyłam, przyznam się, podpatrzyłam już tę misję i tam wspierającym bohaterem będzie Drakon, więc fajnie, takie smocze rodzeństwo, moi drodzy, będzie dzisiaj tutaj prowadzić tę misję. Osiągnij sojusz z gildią. Ścieżka do prawdziwego pokoju prowadzi do powstrzymania się, współczucia i miłosierdzia. Czy piraci na to, na to odpowiedzą? Przepraszam bardzo, ale coś mi tu nie pasuje. Ścieżka do prawdziwego pokoju prowadzi do powstrzymania się, współczucia i miłosierdzia. Czy nie wiem, coś mi tu nie pasuje w tym zdaniu. Adeptka Drakonia dzisiaj gwiazda w roli głównej, yy, w, <laughs> tak, w roli wspierającej. Pokój trzeba sobie kupić. Drakon jej brat. Zapraszam serdecznie, jedziemy z misją. Chyba będzie ten rynek, nie? Po tej misji. Cóż mamy? Zadania dzienne jakieś już. Przygotuj dwa zaklęcia, możemy to zrobić. Zbieraj rośliny i zioła pięć razy. To chodź no tutaj. Pozbierasz sobie z tego ogródka, bo ja tak zawsze robię, jak to zadanie jest to i a oni siedzą mi akurat w wieży. W sensie, że jakiś tam czarodziej, czarodziejka. To se ich tu daję do ogródeczka. Wojna osłabiła piratów z Korsarzynu, którzy nie wytrwają dłużej w walce przeciwko konsorcjum gildii. Przywódcy piratów, wyczuwając nadchodzącą zagładę, ukryli się. Członek gildii Drakon poprzysiągł, poprzysiągł zakończyć tę wojnę. Musiał odszukać tych przywódców piratów i doprowadzić do ich kapitulacji. Tak jest. Yy, zaraz się będziemy... Czekaj na przybycie przywódcy konsorcjum. No to Drakona sobie zosta... A on też ma jakieś tu zadania dzienne.
Spauzuję na chwilę. Czekajcie, wiecie co, tak machnę im na szybkęsa te zadania. Yy, niech on tutaj zapyta, a on musi mieć dobre jakieś kontakty znowu tu z wszystkimi. Kurde, Drakon, serio, ty z nikim tu nie gadasz? Ech, ty. Hmm, przyjazne, poplotkuj. Czekajcie, zobaczymy, ile tam trzeba się tu zaprzyjaźniać, kurde, żeby to zrobić. A tu? Rejestr wyroków za zbrodnie. To jest takie wieloczłonowe zadanie, bo on będzie musiał przeczytać ten rejestr, później tam chyba wtrącić kogoś. Trzy, chyba trzy takie etapy są z tego zadania, jak się nie mylę. I potem, nie, przeczytać, wydać jakiś tam edykt chyba i dopiero wtrącić w lochy. Coś mi się tak wydaje. Czy ty już możesz... Oj, oj, oj. Jezu! Co... <laughs> Zobaczcie te kontakty, jakie nielubiane. To mało powiedziane. Nielubiane. Przybyli ci. Z Korsarzyny. Boże drogi, skupiec. A z tym poplotkuj. Z tym to ci nie pójdzie. Nie, bo ty nie masz z nim kontaktów, zostaw mistrza budowniczego. Zobaczysz, drakon w sypialni ci zamuruje jajo w ścianie i będzie ci śmierdzieć. <laughs> Budowniczy. Że masz takie kontakty złe z budowniczym, to powinieneś trzymać. <gasps> Tutaj się obalił. Przyjechali, już się tu obalają. Kurde, dwoma simami. Dobra, wiecie co? Spadam na chwilę, sama sobie to wykonam. Te zadania dzienne, bo bez sensu, żebyście tu teraz, słuchajcie, się kisili ze mną, nie? Zaraz do was wrócę. Dobra, zrobione. Oboje mają zaliczone y, zadania. Tu jeszcze sobie, wiesz co, zjedz sobie tę zupę z drobiu. Tam drakona, bo drakon poszedł, wiecie, tam wtrącić w dyby tego gościa, bo to był ten trzeci etap, tak jak mówiłam. E, I jeszcze idzie sobie zjeść zupę z żaby, bo tam Grażynka zrobiła. Więc sobie szamnie na zamku, tu drakonia też, moi drodzy, szamnie, no i idziemy do niego, nie? No bo musimy się tam stawić. Właśnie, co, co on tam, co my od niego chcemy, albo on, spotkaj się z przywódcami konsol... A nie, dobra, my idziemy się spotkać z wszystkimi. Drakonowi już to się tu straciło, jak widzieliście. Widzieliście to, nie? No bo oni tam wchodzili akurat do tej sali, już przybyli, przybyli. Więc, yy, więc zaraz lecimy tam, nie? Witajcie wszyscy! Nadszedł czas, by zapewnić pokój między konsorcjum gildii i flotami piratów. Poprosiłem, by adeptka Drakonia pomogła mi w tym przedsięwzięciu. Sister, tak, sis tu przyszła. Yy, cóż mamy? Zatrzymam walkę, jestem tylko narzędziem pokoju? Moment. Yy... Admirał Horus Mandragora rzadko wydaje się zadowolony z mojego udziału. Może zdołam zmniejszyć jego obawy. Uśmierz obawy tej osoby. Zatrzymam walkę, jestem tylko narzędziem pokoju. No <laughs> proszę was, Drakonia. No ale możemy to tak, wiecie, traktować, że ona po prostu, no ściemnia, kłamie, nie? Że wiecie, ma się za taką niby do przed nim, tak się pokazuje, taka dobra. Że jestem tylko narzędziem pokoju, panie. No o, chodźcie, tak zrobimy.
Freyland.
Że Drakonia niby to te narzędzie pokoju jest. <laughs> Narzędzie w pokoju. Przy odrobinie szczęścia członek gildii Drakon wytnie trochę pirackiego ciała w imię sprawiedliwości. Okej, no. Ach, Mandragora wrze z gniewu. On naprawdę nienawidzi piratów każdą cząstką swojego istnienia. Z całym należnym szacunkiem, czy nie powinniśmy niszczyć przywódców piratów zamiast przełamywać się z nimi chlebem? Ale właśnie ja też bym chciała tutaj bitki jakieś. Nie chcę takiego pokoju, wiecie. W sensie, no bo tu się trzeba wczuć w drakona, nie? W rolę drakona. Reaguj na przesłuchanie tej osoby. Raczej nie podoba mi się ton głosu, kiedy odzywa się Lord Gildii Demetriusz Landegrab. Ja podejmuję decyzję tutaj, w mieście Ciemnogród i nie życzę sobie, by moja wola była podważana. <gasps> Jaka jazda! Reaguj na przesłuchanie. Czekajcie, no chodźcie. Podważasz moje życzenia? Nastąpi wieczny pokój. Nie, nie, tutaj. Uniósł się, drakon się uniósł. Patrzcie, jak się unosi. <laughs> Na paluszkach się unosi, tańcząc.
Duran Lorraine.
Podważasz moje tutaj słowo, moje życzenia?
Pasa
Wąsaty Januszu z kwiatkami w butach. Nie, nie, oczywiście, że nie, panie. Nie wiem tylko, czy piraci pozwolą na pokój.
Wishesla Vanik.
A czemu on chce pokoju? On nie chce pokoju. Nie, to wszystko ściema. Nie chce pokoju, absolutnie. No i cóż teraz? Tu mamy Grażynkę. Każ swojej służącej wyprowadzić członków gildii. Wyprowadź mi stąd te, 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 tych, tych, tych konsorcjum, tych konsorcjum. Dlaczego gildia pragnie zniszczyć piratów całkowicie? Chcę najpierw spróbować przywrócić pokój. Wysłuchajmy, co mają do powiedzenia sami przywódcy piratów. Kurde, no tak nas misja prowadzi, no nic z tym nie zrobię. Nic z tym nie zrobię, na razie przynajmniej. Yy, rozkaż zebrać piratów. Idziemy do Drakonii. No, na razie nic z tym nie zrobię. Jego dostojność składa podziękowania za to spotkanie i oficjalnie uważa je za zamknięte. To Grażynka mówi. Dziękuję Państwu za wasze przybycie, to będzie wszystko. No i Drakonia tutaj do brata oczywiście. Oczywiście wasza dostojność, możesz to uznać za załatwione. Ona tak mówi, no bo tu ludzie w koło, wiecie, że jakby tak podsłuchali, no to musi tu z szacunkiem do brata.
Sisi Grashba Venevla.
Yy, do doków. Mm, no dobra.
Sunny.
No to moi drodzy, doki. O, <laughs> doki. Lecimy, lecimy o tak, na lokację. A tak se zerknęłam. Patrzcie, tu są jeszcze te statki. To chyba nie była flota piratów, po prostu tu są statki jakieś. A dymi się kopci. Ej, się kopci dalej.
Ciekawe, czy po zakończeniu tej wojny to wszystko ustanie. Czy to po prostu jest tak, tak, tak se, se jest po prostu. Nigdy na to nie zwracałam uwagi, powiem wam szczerze, i zastanawia mnie to. Czy po zakończeniu całej tej wojny to zniknie, czy zostanie? No dobrze, mamy tu jakichś dwóch jegomości, piratów, z fryzurką na mnicha. Wypytuj o miejsce pobytu i tego również muszę? No tak, zobaczymy. Eee, tak, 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 także chodźcie.
Yaba Mislo.
No widzicie, tutaj chcą zakończyć tę wojnę, rodzeństwo chce zakończyć to, to, tę wojnę, to jak najbardziej, nie? Pasuje Drakonia do tej misji. O tak, mam te informacje, powiem ci wszystko, co chcesz wiedzieć, ale to cię będzie kosztowało. No i drugi, hej, ja nic nie wiem, a nawet gdybym wiedział, to bym ci nie powiedział, więc może pójdziesz przejść się po trapie. Dobra, spadaj, dziadu. Eee, w jaki sposób najlepiej zdobyć informacje? Zaatakuj z użyciem ptaka. A my nie mamy chyba tego. Ona chyba nie ma. Zaprzyjaźnij się. Hej, kumplu, może masz trochę informacji dla swojego starego... Nie. Zaatakować, ale to najwyżej skoczymy kupić. Nie? Czy mamy? Zaraz zerknę, ale chyba nie mamy ptasiurka. Nie mamy ptasiurka. To skoczymy sobie do wioski i sobie kupimy jakiegoś takiego mm, drapieżnego. Przyda się drakoni, będzie pasować. Żadna papuga kolorowa. Mm, po prostu jakiegoś takiego drapieżnego. A tutaj yy, zapłać za sekrety. Włożę dobre pieniądze w tą dłoń. No dobra. Wyciągnij tajemnicę, nie ma czasu na te bzdury. Będziesz mówić. Tu możemy zapłacić. Bo ona tak, drakonia tak pięściami pewnie by się tu musiała bić. To tak nie bardzo, nie? Ym, któremu mam zapłacić? I temu mam... Do... Dyszka, spoko.
Rennick.
Bo jeśli chodzi, wiecie, o czary, jakąś tam magią, to by zniszczyła go pewnie, no ale tu nie mamy takiej opcji. A ten ptak to akurat tak pasuje, nie? Do niej, żeby wysłała swojego chowańca, powiemy. O, to w ten sposób, że ma po prostu chowańca będzie miała w roli ptaka. Mam całkiem dobre informacje i za dziesięć od ciebie powiem ci to. Żeby dostać te informacje, będziesz <laughs> za ciebie więcej. Zaraz mnie wkurzysz, opie. Zaraz dostaniesz po bani.
Mm-hmm.
Zaraz dostaniesz w bańka.
Hmm.
Jeszcze raz, jeszcze, i no raz jeszcze mi tak zrób. Uprzejmie dziękuję pani, dajesz dobre pieniądze, więc słuchaj uważnie. Wiem dokładnie, gdzie ukrywa się mistrz okrętowy Negisburta. To jest blisko, ale będziesz mi potrzeba, będzie mi potrzeba więcej niż nędzne pięćdziesiąt.
Drem.
Normalnie, co za kmiotek. Nie można tutaj... No nie, no muszę mu dać. Nie ma opcji, żeby go zlać. Trzeba mu dać. Dzięki, muszę iść do, ech, do łazienki, zaraz wrócę. Stój, ty, zostań, hehe, zostań tutaj, dobrze? Je, on nas chce zrobić w ba... Jaka ta... Ach, kurde, trzeba było go zlać, drakonia, widzisz? No ale to tak, no gdzie byś czarodziejka się lała tu pięściami?
Ja chciałam... Ścieżka do wioski, o. I skoczę szybciutko do kramu wiejskiego po ptasiurka, po ptasiurka i zaraz do was wrócę. Zajmiemy się tym drugim kmiotkiem. Czy właśnie mnie wyrolowano? No tak, drakonia, chyba tak. Chyba tak. Białozór jest jakiś. Bierzemy białozór, fajnie brzmi. To jest chyba taki biały, jak miała Solveig? Coś mi się tak wydaje. Bierzemy białozór. Wezmę go, co to? Nie chcę żadnych eliksirów. Już tutaj mnie wyrolowało, straciłam kasę. Yy, wracamy na ten, do doków, znaczy się. Czekajcie, to skasuję. Wróćmy do doków, bo my musimy tu podejść i tutaj, wiecie, z tym ptasiurem podziałać. Okej, jesteśmy na miejscu. Gdzie jest nasz ptasiur? Yy, białozór. Wezmijmy sobie ptaszka. Będzie taki biały, ciap, ciapaty, taki ciap, ciapki, nie? A nie, bielutki jest. Jakiś li... Ja, jest takie kropeczki. No, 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 no. Ale jaki słodziak. Piękny jest. Yy, no i teraz yy, wyślij do ataku. Zaatakuj. Wyślij do ataku.
Borgar Salid.
Najmniej tu się wyżyjemy. Chowańca. Fajny, fajny ten biały, nie? No dobrze. I teraz pogłas pogłaskać mamy. No. Ach, precz ode mnie, ptaku, ten latający gryzoń z pewnością pochodzi z głębi ciemności. Jego pełne furii małe skrzydła biją w mą twarz, a szalony dziób chce mi wydłubać oczy. Potrzebuję ich. Zabierz to ode mnie, zabierz to ode mnie.
Desim
Musimy najpierw przyzwać tego ptasiurka, bo nam uciekł, a chcemy go pogłaskać.
Uh-huh.
No, chodź, maleńki.
Raven.
Yy, głaszcz, dobra. Pogłaskaj ptaka. Yy, nie wiem, czy jeszcze raz będziemy go wysyłać. Pieniądzorki jakieś? Czy moment? Wypytywać mamy na statku o niego. Już, już to robimy, tylko jeszcze właśnie nakarmię sobie tego ptasiurka. Wypytaj. Dobrze, dobrze, tylko odstaw ptaka, przestań wymierzać go w moją stronę. Mistrz okrętów Negis Bu- Burta wszedł niedawno na pokład statku i przed odpłynięciem wziął trochę zapasów. To wszystko, co wiem, przysięgam. Za kilka simoli zapewne zdobędziesz więcej informacji na samym statku. Zaś kasę muszę dawać. Kurczaki. Stówka. No idziemy, idziemy zobaczyć. Idziemy obadać sprawę. Yy, Drakonia, no. Odeślij ptasiurka. Musimy mu imię jakieś fajne nadać. Przywódca piratów może być gdziekolwiek. Równie dobrze można było przeszukać to miejsce jak dowolne inne. Na czym ma skupić uwagę Drakonia? Spytaj pierwszego oficera lub porozmawiaj z wioślarzami. Ym, pierwszy oficer. Jeśli ktokolwiek wie, dokąd poszedł cel, to tylko pierwszy oficer statku. Wioślarze statku niewiele się ruszają, zapewne z powodu łańcuchów, zatem widzą wszystko. Może oni wskażą właściwą drogę. Zapytamy wioślarzy, chodźcie, zapytamy wioślarzy. O, stop! Wieśniacy milczeli zastraszeni, ale odpowiednie podejście, jakim wykazała się Drakonia, przekonało jednego z nich. Myślę, że on się ukrywa wśród tych skał w jaskiniach. E, aleć, tu jest? Aleć nie wiem na pewno. No dobra, zobaczymy. Idziemy do jaskiń? Szukaj? Czekajcie, to tak mam kliknąć. Moment, moment. W jaskiniach, nie? Bo tu ten kompas mnie zmylił. Myślałam, że tu może trzeba będzie, no, gdzieś podróżować. No ale jaskinie mamy... Gdzie jest ten cmentarz nasz? Ej, bo ja się zgubiłam. Tu jest, są gdzieś jaskinie. Tu są jaskinie. Szukaj pirata, dobra, chodźcie. Uuu, zmęczone trochę. Przywódca piratów może być gdziekolwiek. Równie dobrze można było przeszukać. Dobra, to jest to samo, co, co wcześniej mieliśmy. I teraz co mamy zrobić? Głęboko na tyłach, czy w pobliżu wylotu jaskini. Głęboko na tyłach. Ukrywający się pirat zapewne chciałby unikać zauważenia, wchodząc w głąb tak daleko, jak się tylko da. Każdy znający się na rzeczy taktyk wie, że należy trzymać się blisko wyjść, aby nie dać się przyszpilić. Nie wiem, co bierzemy. Głęboko na tyłach. Dobra, weźmy to drugie. Gdy tylko Drakonia weszła do jaskini, zauważyła zaginionego pirata. Po krótkiej rozmowie i zagwarantowaniu bezpieczeństwa pirat zgodził się wrócić do sali tronowej na rozmowę. Mistrz okrętowy Burta została znaleziona. To jest babka? Nie, to jest facet. Został znaleziony. Przekonaliśmy go, by poszukał miejsca, gdzie przebywa członek Gildii Drakon. Mój pan będzie ze mnie bardzo zadowolony, tak? Yy, to jest babka? Nie, no to jest facet. Czasem właśnie ten, czasem jest tak błędnie napisane. Yy, moja droga, ponieważ ty jesteś magiem, to możesz sobie tutaj medytować śmiało. Jak w klimacie, moi drodzy, w klimacie tutaj sobie przy grobach medytuję. A ty co chcesz zrobić? Chcesz go zakuć w kajdany? Yy, omawiaj z tą osobą warunki kapitulacji. Yy, Burta musi wiedzieć, jak desperacka jest ich aktualna sytuacja. Przy odrobinie szczęścia podda się szybko i bezwarunkowo. Także, ale dobra, niech on sobie śpi, bo Drakonia też sobie tam medytuje. Później będzie musiała coś zjeść. Yy, godzina za dziesięć druga. Ten już dochodzi tutaj do zamku. Drakon, Wstań. Zrobisz sobie coś do żarcia. A on już jest tutaj w ogóle, sztrugo. Yy, może być zupa cebulowa. Przecież miał świeży oddech. Fantastycznie. Tak jest i omawiaj warunki kapitulacji. Zobaczymy, zobaczymy, czy będą jakieś wybory w ogóle, czy będziemy mogli dokonać jakiegoś wyboru, czy nie. Czy po prostu gra... O, Sofia. Czy gra po prostu nam, y, nas pokieruje, nie? Poddać się, żeby gildia mogła nas po prostu zebrać i pozabijać? Gdy ostatnim razem próbowaliśmy zatrzymać walkę, wybuchł incydent. Piraci chcą tylko, by zostawiono ich w spokoju. Już próbowaliście dążyć do pokoju? Wytłumacz się, piracie. To jest tak. Byliśmy wynajmowani do atakowania band przypadkowych statków kupieckich i mniejszych posterunków handlowych. Nie byli członkami konsorcjum, więc ryzyko było minimalne. Zapłata była dobra, naprawdę dobra, więc nie zadawaliśmy wiele pytań naszemu tajemniczemu pracodawcy. Ale wtedy mroczne wiatry losu obróciły się przeciwko nam. Konsorcjum gildii zaczęło chronić nasze cele i atakować nas z zasadzki, więc zaprzestaliśmy najazdów. Nasz tajemniczy pracodawca próbował podwoić naszą zapłatę, ale odmówiliśmy. Co ta tam robi? Grażynkę molestuje! Sofia! I co się wtedy stało? Sofia, zostaw Grażynkę! Gdy całkiem powstrzymaliśmy nasze ataki, wydarzył się incydent i wybuchła wojna. Obawiam się, że zostaliśmy wystawieni i wprowadzeni w pułapkę. Gildia przewidziała każde nasze posunięcie. To nie może być zbieg okoliczności.
Exiva.
Co my mamy? Wyślij w dyby. No i pięknie. <laughs> Sofia, zostaw Grażyna. Yy, wyślij w dyby.
Jabren, Regelanam, Revel, Pano.
<laughs> Grażynka biedna. Co? Aresztujesz mnie? Nie mogę w to uwierzyć. Wiedziałem, że trzeba było znaleźć lepszą kryjówkę. I <laughs> jak się szybko pokazał nasz strażnik tutaj. No dobra, to my pędzimy do Drakonii. Chodźcie, tak damy, bo ona sobie jeszcze tu medytuje. Więc... Ojej, chodźcie tutaj, podejdź. I cóż my mamy zrobić? Podziel się opowieścią z tą osobą. Podsumujmy. O, jakie podsumowanko, moi drodzy. Podejrzana postać najmuje piratów do najazdów wzdłuż wybrzeża. Piraci odnosili wielkie sukcesy do chwili, gdy gildia zaczęła uderzać na nich z zasadzki. Tajemnicza postać desperacko chciała, by piraci kontynuowali swoje ataki. Gdy piraci całkiem przestali walczyć, wydarzył się incydent i konflikt wybuchł na nowo. No to takie podsumowanko mamy małe. Dobra, <laughs> taka mina.
Yy, I cóż dalej? Czekamy. Okej, teraz jak mamy pewnie postąpić? Coś tu śmierdzi. Powinniśmy spróbować zweryfikować tę historię. Może moglibyśmy przebadać najnowsze zapiski z bitew. Albo możemy zobaczyć, czy zeznania, jakich udzielił Lord Gildii Demetriusz Landegrab, pasują do wersji piratów. Jak myślisz? Co mamy zrobić? Poznaj drugą stronę opowieści. Mm, lub zbierz fakty, przebadaj zapisy o minionych bitwach z piratami. Kurde, nie wiem, bo chciałabym i to, i to. Nie wiem, powiem wam szczerze, bo i to, i to bym chciała właśnie fakty, ale czy nas interesują fakty? Tak naprawdę. Czy Drakona interesują fakty, moi drodzy, jak było naprawdę? Przecież my mamy w dupie tych piratów tutaj akurat w tej rozgrywce. My chcemy jak najbardziej stanąć po stronie gildii. Yy, może to damy. Pójdę po informację prosto do konsorcjum. Lord Gildii może mi powie, czy zasłużył, czy zauważył cokolwiek podejrzanego.
Gau.
Bo my tu jakieś śledztwo zaczynamy przeprowadzać.
Jindra Mursula.
Podyskutujemy z nim trochę. A ty co masz do zrobienia? Klarysa, Mroczna Fala. No to chodźcie, wypytamy jeszcze. Kurczę, głodna ta nasza. Nie mam pojęcia, gdzie może się ukrywać Mroczna Fala. Mogę przekonać pirackiego ambasadora z Korsarzynu, by podzielił się jakimiś informacjami. No dobrze, ty już masz to zaznaczone. Już ci się to odklikało, nie? Moja droga, weź go odwołaj. Gdzie my tu jesteśmy? Gdzie tu mamy najbliżej? Tu w sumie chyba co? Yy, a ona tu ma, tu dobra. Przygotuj sobie coś do zjedzenia. Zupa z drobiu może być. Idź sobie zjeść i jak zjesz, to wypytuj o miejsce pobytu tej mrocznej fali. A my lecimy do Drakona. Drakon jest pojedzony, dobra, spoko. Idziemy tutaj pogadać z, pogadać z Landegrabem. No tak jakbym, gdybym grała, moi drodzy, w Miłowie na przykład, to wybrała, ale to i tak bym nie poszła za gildią, no ale powiedzmy, to wybrałabym tę drugą opcję właśnie, że, że chciałabym bardziej poznać fakty, nie? Niż jak ten, tego słuchać, jak mi znowu jakieś bajeczki będzie wciskał, ale tu mamy gdzieś te fakty tak naprawdę. Cóż, hmm, z pewnością nie mam pojęcia, dlaczego mamy taką przewagę. Przypuszczam, że konsorcjum jest po prostu bardziej zdecydowane i ma mocniejszego ducha walki niż te patałachy, znaczy piraci. Ale naprawdę uważam, że to patałachy, ha! Okej.
Karotne, Kinonic.
My tu idziemy jak najbardziej za gildią. Zabawne, ale poważnie. Skąd dokładnie wiecie, kiedy i gdzie zaatakują piraci?
Niby idziemy, wiecie, za gildią, ale i tak patrzymy tylko, żeby nam tu było dobrze, nie? Jakby gildia nam zaczęła, wiecie, wbijać nóż, kurde, w plecy, to byśmy ją też załatwili. <laughs> Oczywiście, że tak. Na razie mamy więcej korzyści, powiedzmy tak, nie? Że stoimy po ich stronie. Hmm, zdaje się, że po prostu mamy szczęście. Znaczy, ech, y, czy może być jakieś inne wyjaśnienie? Skąd mielibyśmy wiedzieć, co planują ci brudni piraci? Dostali to, na co zasłużyli. Czy to nie jest tu najważniejsze? Y, mam wrażenie, że Lord Gildii wie więcej niż chce się ze mną podzielić. Nie lubię, jak coś trzyma się przede mną w tajemnicy. I tu co?
Jorek Rennick. Zapel Falsim Javen.
Mm, w bitwach piratów. Dobra, no dobrze. No w sumie wyjdzie na to, że my i tak będziemy zbierać tutaj różne informacje i poznawać fakty, nie?
Pure Amek.
Tylko nie będziemy ich studiować w ten, w księgach. Hmm, naprawdę nie wiem, dlaczego tak dobrze nam idzie w bitwie przeciwko piratom. Naprawdę nie mam pojęcia.
Beshlav Pomvekla.
A teraz mamy moment, bo tu mamy parę ten. Ostatnia szansa. Nie próbuj mnie oszukać. Chcesz pracować dalej w tym królestwie? Nie próbuj mnie oszukać. O, może tak.
Ventum Grunig Fresala. Yenek. Vacantum. Isade.
To tutaj. Uuu, ile czytania. Proszę, nie wiem, które przeczytać najpierw. To chyba. Proszę, kocham jego wysokość jak własnego ojca. Mam tylko podejrzenia, panie. Proszę, weź tę księgę. Zawiera zapis całej ostatniej aktywności gildii. Zrób z nią, co chcesz. Księżniczka kupiecka z Kupczyc przekazała na ręce Sima Drakon wszystkie informacje, jakie zdołała zgromadzić na temat konsorcjum gildii. Był to zbiór przeróżnych ostatnich transakcji handlowych, dat ataków, liczebności ofiar i tak dalej. <gasps> Przejrzyj i zbierz notatki. Dobra. Czekaj, musielibyśmy tutaj sobie przejść, bo tu mamy nasz, o, stołeczek. Przejrzyj księgi, księgę, przepraszam, konsorcjum. A ty? Ty sobie szamasz. No dobra. Zrobiła sobie tę zupę u Berci i teraz sobie <laughs> taka minka. Teraz sobie szamnie. No i cóż. Pójdzie tam wypytywać tego gościa, nie? No, no, no. Ciekawa misja, ale będzie chyba długa, moi drodzy. Chyba będzie długa. Ostatnio dzielę, tak, moi kochani, dzielę przeważnie na dwie części, yy, ale daję dzień po dniu, także nie martwcie się, jak będzie znowu, wiecie, podzielona misja, to będzie na, na, na drugi dzień będzie następny, nie? Odcinek. Także, także spoko, nie tak, że będziecie musieli nie wiadomo jak długo czekać. Mistrz okrętowy Burta nie kłamał, gildia wygrywała niemal każdą bitwę. Wiedzieli dokładnie kiedy, gdzie i jak zaatakują piraci. I najwyraźniej chronią mniejsze, słabsze gildie dopiero wtedy, gdy te zostaną zaatakowane przez piratów kilka razy i znajdą się na skraju całkowitego zniszczenia. Coś mi tu śmierdzi. W co pogrywa konsorcjum gildii?
Podsumujmy. Tak jest, jeszcze raz podsumowanko. Tajemnicza postać wyna- wynajmowała piratów do atakowania mniejszych gildii. Po kilku atakach na mniejsze gildie wkracza konsorcjum gildii, które oferuje im swoją ochronę. Gdy tylko to następuje, piraci są pokonywani z zaskoczenia za każdym razem, bez względu na ich strategię. Czy piraci, moi drodzy, mają kreta <laughs> na statku? Tom, tom, tom.